Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Lysy. Dziś w stosunkowo krótkim poradniku chciałbym wam pokazać, jak tworzyć serwery Hamachi do gry 7 Days To Die. No dobrze, poradnik będzie dotyczył alf od 4 do najnowszej alfy, chyba najnowsza to jest alfa 8.3. Myślę, że kolejne alfy także będzie to dobrze funkcjonować, więc chyba z tym większego problemu nie będzie. Jeśli interesuje was, jak zrobić taki właśnie serwer Hamachi na wersję od alfy 1 do alfy 3, gdzieś na ekranie powinniście właśnie teraz dostać adnotację, a także w opisie będzie osobny link do filmiku, w którym przedstawiałem wam, jak od alfy 1 do alfy 3 tworzyć serwery Hamachi, oczywiście za darmo. No dobrze, dziś pokażę wam, jak tworzyć te serwery od alfy 4 do alfy 8.3, chyba tak, chyba że jest już jakaś nowsza. Co potrzebujemy na pewno? Potrzebujemy folder z grą, w moim przypadku będzie to alpha 8.1, którą możecie pobrać z mojej strony internetowej. Drugą rzeczą potrzebujemy Player Name Changer lub wiedza, której ja oczywiście nie posiadam, bo jestem taki mądry, tak naprawdę. Wiedza, gdzie tutaj w tych dokumentach zmienia się swój nick. Ogólnie wystarczy, że wpiszecie w Google, jak zmienić nick 7 Days To Die Pirate, coś takiego, no to to wam wyskoczy bez Challengera. Jednak gdy pobieracie z mojej strony, powinniście zawsze mieć tutaj Player Name Changer, dzięki któremu będziecie mogli zmieniać swój nick w grze, co będzie oczywiście wam potrzebne. Drugą rzeczą, jaką potrzebujemy, no to muszę usunąć, ok. Drugą rzeczą, jaką potrzebujemy, jest oczywiście Hamachi. Ale do tego za chwilę. Teraz kilka słów wyjaśnienia. Mam nadzieję, że przez chwilę nie było mnie źle słychać, dlatego że mikrofon mi trochę odleciał ode mnie. Ale okej, już mówię, co bym chciał wam powiedzieć. Więc tak. Od razu wam mówię, że wy teraz w tej chwili jesteście hostingodawcami. Co oznacza, że musicie mieć najlepszy upload internetu z wszystkich waszych znajomych, z którymi chcecie grać. Więc znajomy, który ma lepszy upload, to właśnie ten właśnie znajomy powinien stworzyć nasz serwer. Osoba, która po prostu ma największy upload internetu, co możecie sprawdzić w speed teście choćby, powinna właśnie tworzyć ten serwer, więc właśnie do takich osób jest to skierowane. Więc po prostu jeśli wasz kolega ma wyższy upload, no to niech on zrobi ten serwer, a wy zaoszczędzicie sobie na lagach. No dobra, teraz przejdźmy już do głównej części naszego poradnika. Wejdźmy w Hamachi i utwórzmy nową sieć, co jest oczywiście konieczne. Pamiętajmy jednak o tym, że możemy tworzyć sieć, ale jeśli gramy z więcej niż 5 znajomymi, licząc was, musicie stworzyć dwie sieci, dlatego że Hamachi ma limit 5 osób w jednej sieci.
Ale to nie jest chyba problem stworzyć kilka. Dobra, wchodzimy teraz tutaj w sieć, utwórz nową sieć. Mamy ID sieci, czyli nazwę waszej sieci. Może to być, nie wiem, wasz nick z gry lub cokolwiek innego, prostego do zapamiętania. W moim przypadku będzie to mój nick LYSYVBLACK. Hasło. Hasło powinno być proste, dlatego żeby każdy z waszych znajomych zapamiętał je i oczywiście nie zapomniał. W moim przypadku niech będzie to choćby 1, 2, 3. Nie chodzi o to, żebyśmy mieli jakieś tam nie wiadomo jakie trudne hasła, dlatego że myślę, że nikt wam się nie włamie na tą sieć. No dobra, klikamy utwórz. No i mamy tutaj jeszcze 4 wolne sloty, na które wejdą wasi znajomi. Ale to za chwilę. Widzimy się za chwilę w menu gry, gdzie wyjaśnię wam kilka innych kwestii dotyczących ogółem tworzenia właśnie serwera Hamachi. Ok, jeszcze wracamy do naszego pulpitu, dlatego że nie wyjaśniłem wam pewnej kwestii. Wchodzimy w nasz folder z grą i oczywiście zmieniamy nick. Robimy to za pomocą 7 Days To Die SSE Player Name Changer. Wchodzimy w ten właśnie plik i tutaj wpisujemy sobie nasz wybrany nick. W moim przypadku oczywiście to będzie moja nazwa użytkownika. Pamiętajcie, żeby każdy z waszych znajomych zmienił sobie ten nick, dlatego że w piratach zazwyczaj wszyscy mają ten sam, dlatego że pobierają od jednej i tej samej osoby. Więc każdy powinien zmienić sobie nick, chyba że macie oryginalną wersję 7 Days To Die, wtedy możecie sobie to oczywiście podarować, dlatego że nie jest to wam wtedy potrzebne. Mamy teraz to i oczywiście zatwierdzamy. New player name LYSYVBLACK. No i jeśli taki komunikat wam wyskoczy, to znaczy, że wasz nick został zaakceptowany i w grze będziecie właśnie go mieli. Teraz co robimy? To oczywiście otwieramy grę, czyli 7 Days To Die. Tutaj oczywiście oczywiście, akurat mi to 7 Days To Die nie działa. To jest Steam Edition, które wam bardziej polecam, dlatego że tutaj macie jakby wyższą wersję. Po prostu polecam wam tutaj, dlatego że tutaj serwery na pewno będą wam działać. Wchodzimy w to.
Ok, jesteśmy już w menu
Gry, w którym przejdziemy już do głównego cyklu tworzenia naszego serwera. Pierwsze, co musimy zrobić, to wejść w New Game i stworzyć nowy świat. Nazwę go sobie poradnik. Wy możecie oczywiście zupełnie inaczej go nazwać. No i teraz musimy kilka rzeczy zmienić. Będziemy teraz patrzeć na... Zaraz wam powiem, tylko muszę się tutaj odnaleźć trochę. A dobra, tutaj jest zmienione trochę menu, więc przepraszam was za to, że niektórych rzeczy po prostu nie ogarniam, dlatego że bardziej się znam na takich alfach 6, alfach 5, tak bardziej. To dopiero się poznaję, dlatego że mało co teraz gram w 7 Days To Die, zwłaszcza na tych najnowszych alfach. No dobrze. Tutaj mamy Game Mode. W poprzednich alfach będziemy musieli zmienić to w ustawieniach gry.
Ale wszystko będzie wyglądało podobnie. Musimy tutaj zmienić na Survival MP, czyli Multiplayer. Mamy teraz nową zakładkę Multiplayer, w którą musimy wejść i co nieco poustawiać. Mamy tutaj kilka rzeczy, które nie powinno Was na razie interesować, dlatego że tutaj chyba takich rzeczy nie potrzebujemy, jak jakieś tam ikonki i tak dalej. Tutaj ustawiamy Public Game. Pamiętajcie, żeby to ustawić, bo inaczej wasi znajomi nie będą mogli wejść do waszej gry. Max Player. Jeśli gracie w dwóch znajomych, czyli ty, czyli wy, jeszcze jedna osoba, to bierzcie dwóch player. Jeśli w czterech gracie, to czterech player. Jeśli w trzech, no to bierzcie też czterech. Nie bierzcie nigdy więcej, niż będzie was grało, dlatego że to może spowodować kolejne lagi, które oczywiście chyba nikt z nas by nie chciał. W moim przypadku wezmę sobie dwóch playersów. Game password, czyli game hasło. Możemy tutaj dodać hasło lub nie, to nie jest wymagane oczywiście. Możemy dać 1, 2, 3, nie jest problem, ale nie musimy oczywiście, bo to jest kolejne utrudnienie dla naszych znajomych. Game port nie zmieniamy, niech zostanie taki, jak jest, czyli 25 tysięcy. Tutaj mamy już informacje, które nam się chyba nie przydadzą. Mamy tutaj inne, które każdy powinien indywidualnie zmienić według własnego uznania. Dobra, co teraz robimy? Teraz klikamy Start i generujemy nasz świat. Gdy wygenerujemy nasz świat, robimy to, co za chwilę zobaczycie w dalszym ciągu poradniku. Ok, teraz wracamy do naszego pulpitu i wchodzimy ponownie w Hamachi. Teraz musimy, oczywiście uznajmy, że już podaliście wszystkie informacje, czyli nazwa sieci i hasło. Wasi znajomi wtedy muszą wejść w sieć i dołączyć do istniejącej sieci, wtedy wpisać tutaj waszą nazwę sieci, a także hasło i dochodzą wasi znajomi do właśnie tej sieci. Co wasi znajomi muszą zrobić? Muszą pobrać IP waszego komputera. Mogą to zrobić, klikając prawym przyciskiem myszki na adres serwera Hamachi i tutaj będą mieli dodatkową opcję, żeby zobaczyć IP użytkownika, który daje nam ten serwer, czyli w tym wypadku mój, a także wasz, oczywiście jak wy to tworzycie. Wy macie oczywiście tutaj, to jest moje 25.4.138.14. Ten adres każdy z waszych znajomych powinien zapisać, dlatego że on się nie zmienia. Więc każdy powinien go zapamiętać. Ja sobie tutaj przy okazji zapiszę, chociaż nie mam czym zapisać.
Fajnie, nie mam czym napisać. Mniejsza z tym. Dobra, nie potrzebujemy tego, bo i tak żaden z moich znajomych nie będzie wchodził na ten serwer, więc to chodzi o to, abyście wy wiedzieli, o co tak naprawdę chodzi. Dobra, zaraz widzimy się w grze, gdzie wyjaśnię wam ostatni aspekt tworzenia właśnie serwera. Okej, jesteśmy już w grze. Uznajmy, że jesteśmy teraz waszymi kolegami, którzy będą chcieli wejść na wasz serwer. Wy aktualnie jesteście na save'ie, w którym przed chwilą wam pokazywałem, jak stworzyć. Jesteście tam, nie wiem, stoicie w miejscu, czekacie na znajomych. Co wasi znajomi muszą zrobić? Oczywiście uznajmy, że wasi znajomi zapisali sobie IP waszego komputera, który pokazywałem wam, w jaki sposób mogą go zapisać. Jest oczywiście w Hamachi kilka innych sposobów, aby zobaczyć IP twórcy danego serwera Hamachi. Jednak ja tam najprostszy taki pokazałem, ale jeśli on po prostu wam nie zadziała, to możecie w inne sposoby. Na YouTube czy na Google jest tego pełno. A więc dobrze, teraz wchodzimy w Connect to Server. I piszemy Connect to Server IP. Piszemy IP takie, jak jest na Hamachi, czyli nasze IP. Ja swojego oczywiście nie pamiętam, dlatego że jestem słaby i w ogóle nic nie pamiętam, jestem słaby i tak dalej. Więc przykładowo napiszę sobie jakieś tam numerki, nie wiem, 100 na 24 na 4 na 20, no i uznajmy, że to jest moje IP. Wasi znajomi będą musieli przypisać wasze IP z Hamachi. Portu nie zmieniamy, dlatego że wam nie kazałem zmieniać tego 25 tysięcy, gdy tworzyliście swój save. No i dobrze. Klikamy start i dołączamy do gry, która oczywiście tutaj nie będzie istnieć. Jak widać, mam error, nie powiodło się połączenie z serwerem, klikamy OK, wracamy do menu. Wam oczywiście powinno się udać. Jeśli wam się nie uda połączyć z serwerem, waszym kolegom nie uda się połączyć z serwerem, piszcie w komentarzach lub na PW YouTube, lub na jakiś e-mail podany w opisie filmu, a także w opisie mojego kanału. Mam nadzieję, że poradnik wam się przyda do czegoś i oczywiście pomógł. Jeśli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, czyli lajka, napisać miły komentarz, dodać do ulubionych, polecić znajomym, udostępnić, no i tak dalej. I oczywiście zachęcam was wszystkich do subskrypcji mojego kanału, a także zapoznania się z treścią innych filmików właśnie tam pokazanych. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka, yo!
Ready, aim, fire.